Słowa Ewangelii według świętego Jana. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się zaś w następujący sposób. Przebywali tam wspólnie Szymon Piotr, Tomasz zwany Bliźniakiem, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza i jeszcze dwóch innych, jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę coś złowić. Rzekli mu: Idziemy, popłyniemy z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. Gdy nastał poranek, Jezus stanął na brzegu jeziora, lecz uczniowie nie poznali, że to jest Jezus. Jezus zapytał ich: Dzieci, nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On zaś polecił im: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a złowicie. Zarzucili więc, ale nie mogli jej już wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: To jest Pan. Skoro tylko Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, nałożył ubranie, bo był rozebrany, i rzucił się do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łodzią, ciągnąc sieć wypełnioną rybami. Ponieważ nie byli daleko od lądu, tylko około dwustu łokci. Gdy wysiedli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko, położoną na nim rybę oraz chleb. Jezus poprosił ich: Przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł więc Szymon Piotr i wyciągnął na ląd sieć wypełnioną stu pięćdziesięcioma trzema wielkimi rybami. A chociaż ryb było tak dużo, sieć się nie rozerwała. Jezus zaś im powiedział: Chodźcie coś zjeść. Za, ża- żaden z uczniów nie odważył się zapytać go, kim jesteś, ponieważ wiedzieli, że to Pan. A Jezus podszedł, wziął chleb i podał im, podobnie uczynił z rybą. To już po raz trzeci Pan objawił się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Gdy spożyli posiłek, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż oni? Piotr odparł: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy powiedział do niego: Paś moje baranki. Zapytał go powtórnie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odrzekł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Powiedział mu: Paś moje owce. I zapytał go po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Wtedy Piotr się zasmucił, że już trzeci raz go zapytał, czy kochasz mnie? I odpowiedział mu: Panie, Ty wiesz o wszystkim, Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus rzekł do niego: Paś moje owce.
Uroczyście zapewniam cię, kiedy byłeś młodszy, przepasałeś się i szedłeś, dokąd chciałeś. Kiedy jednak się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a ktoś inny cię przepasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Powiedział to, aby wskazać, jaką śmiercią uwielbi Boga. Następnie rzekł do niego: pójdź za mną. Nawiązując do słów dzisiejszej Ewangelii, rozważając te słowo, gdzieś w, w mojej wyobraźni chciałem znaleźć się wśród właśnie tych uczniów na, na tej łodzi, żeby bliżej być Pana Boga i poczuć Jego, Jego obecność. Natomiast bardzo szybko gdzieś mi Jezus pokazał tą drogę, że jestem wśród uczniów, jestem, jestem blisko Niego, a Pan Bóg jest, jest blisko mnie. Dzisiejsza Ewangelia bardzo nawiązuje do mojego życia, do moich doświadczeń życiowych związanych z Jezusem, który pomógł mi w trudnych, w trudnych chwilach, w trudnych, w trudnych słabościach, gdzie zawsze był przy mnie i zawsze czekał na brzegu z ucztą, zawsze miał coś dla mnie przygotowanego, tak jak w dzisiejszej Ewangelii dla swoich, swoich uczniów. Zawsze, gdy jestem blisko Pana Boga podczas, podczas Eucharystii, modlitwy, czuję to, że Pan Bóg nigdy mnie nie, nie ma wyrzutów sumienia, to co było, to co było kiedyś, tak samo jak dla Piotra nie miał wyrzutów sumienia, że wyrzekł się Jego, a tutaj właśnie trzykrotnie pytał się, czy miłuje i żeby pasł Jego owieczki i żeby zawsze był, był z Nim. Dlatego, dlatego Pan Bóg na koniec Ewangelii mówi o tym, żeby Piotr poszedł, poszedł za nim, poszedł Jego drogą. Tak samo do mnie Pan Bóg praktycznie codziennie mówi, żebym szedł Jego drogą.
i słuchał Jego, Jego słów. Nawiązując też tutaj do mm, połowu ryb, gdzie uczniowie nie mogli złowić, nie mogli złowić ryb, to, to jest takie oczekiwanie na, na pewne łaski, cierpliwość przede wszystkim, gdzie Pan Bóg, Jezus pokazuje im, dokładnie mówi, gdzie mają zarzucić sieć, aby, aby złowili ryby. Tak dokładnie było w moim życiu. Oczekiwanie na, na drugie dziecko, gdzie właśnie Pan Bóg nam konkretnie mówił, gdzie mamy się udać, w jakim kierunku iść, aby właśnie nie tracić nadziei w tym, że to drugie dziecko będzie stawiał na naszej drodze ludzi, odpowiednich ludzi, którzy nas pokierowali i duchowo, i tak fizycznie, do odpowiednich też lekarzy, gdzie pomogli nam w trudnych, w trudnych chwilach. I to oczekiwanie było owocne, przy, przy, przyniosło to owoc, ponieważ cieszymy się, mamy drugiego syna, już ma dziewięć miesięcy. Bardzo się z tego cieszymy, ale bez pomocy Pana Boga i dokładnych wskazówek, które Pan Bóg nam dawał na nasze właśnie to oczekiwanie, nic by pewnie z tego, z tego nie wyszło. A także tutaj Pan Bóg nam właśnie pokazał, gdzie mamy tą sieć zarzucić i bardzo mocno słuchaliśmy głosu Pana i w końcu, w końcu się spełniło i cieszymy się razem oboje wspólnie z żoną potomstwem i przez cały czas mamy nadzieję, że na pewno jeszcze Pan Bóg nam wskaże tą drogę, gdzie po raz kolejny zarzucić tą sieć, aby, aby cieszyć się wielkimi łaskami i przyjmiemy to wszystko, czego daje nam Jezus. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.